O swym zmartwychwstaniu wczesnym rankiem, w pierwszy dzień tygodnia, Jezus ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której przedtem wyrzucił 7 złych duchów. Ona poszła i oznajmiła to jego towarzyszom, pogrążonym w smutku i płaczącym. Ci jednak słysząc, że żyje i że ona go widziała, nie dali temu wiary. Potem ukazał się w innej postaci dwom spośród nich na drodze, gdy szli do wsi. Oni powrócili i obwieścili pozostałym, lecz im też nie uwierzyli. W końcu ukazał się samym 11, gdy siedzieli za stołem i wyrzucał im brak wiary oraz upór, że nie wierzyli tym, którzy widzieli go zmartwychwstałego. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Głoście Ewangelię, która jest Ewangelią prawdy, która jest słowem prawdy, prawdy, która niesie życie. Ten proces streszcza między innymi takie orędzie Pana Jezusa. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. On sam to pokazuje. Był umarły, a żyje. Zmarł, a żyje. I ta krótka relacja Ewangelii Marka to pokazuje, że śmierć nie jest końcem. Śmierć jest przejściem. Pascha, którą na końcu Pan Jezus spożywa z uczniami, właściwie cała ta męka, śmierć Chrystusa jest nazywana Paschą. To się dzieje w święta Paschy, kiedy są zabijane baranki świątyni, w tym momencie Chrystus umiera na krzyżu. To jest bardzo charakterystyczne. Ten prawdziwy baranek paschalny umiera na krzyżu. Kiedy Żydzi czczą Paschę właśnie w sobotę, Pan Jezus spoczywa w grobie i w nocy z soboty na niedzielę zmartwychwstaje. I w ten sposób dokonuje się prawdziwa Pascha, czyli przejście. Przejście z tego życia do życia nowego. I uczniowie mieli to właśnie głosić. Kiedy głosili to rzeczywiście przez znaki, przez cuda, to okazywali, zabroniono im to w Sanhedrynie. To się wydarzyło po tym, jak święty Piotr mówi: nie mam złota ani srebra, ale to, co mam, daję ci. W imię Chrystusa wstań i chodź. Rzeczywiście ten chromy człowiek zaczął chodzić. I dokonali jawnego znaku, stąd arcykapłani nie mogli ich ukarać, bo nie mieli za co. I tutaj też padają te mocne słowa świętego Piotra dzisiaj. Rozsądźcie, czy słuszne jest w oczach Bożych bardziej słuchać was niż Boga, bo my nie możemy nie mówić tego, co widzieliśmy i słyszeliśmy. To się, kochani, działo krótko po tych wydarzeniach paschalnych. Pan Jezus prawdopodobnie zmarł na krzyżu w roku 30.
Są właściwie dwie takie daty, 30 albo 33, prawdopodobne, ale najprawdopodobniej w roku 30. Święty Jan, który był też razem z Piotrem tam wtedy, pisze w latach 90. pierwszego wieku, czyli więcej niż 60 lat później. Pisze swój pierwszy list. I pozwolę sobie przytoczyć początek tego listu, który jest właśnie realizacją tych słów. Nie? Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię, a jednocześnie tego, co Piotr powiedział, bo my nie możemy mówić tego, co widzieliśmy i słyszeliśmy. Jan jako starzec pisze takie słowa. To wam oznajmiamy, co było od początku, co usłyszeliśmy o słowie życia, co ujrzeliśmy własnymi oczami, na co patrzyliśmy, czego dotykały nasze ręce, bo życie objawiło się. Myśmy je widzieli, o nim zaświadczamy i oznajmiamy wam życie wieczne, które było w Ojcu, a nam zostało objawione. Cośmy ujrzeli i usłyszeli, oznajmiamy także wam, abyście i wy mieli współuczestnictwo z nami. A mieć z nami współuczestnictwo znaczy mieć je z Ojcem i z Jego Synem Jezusem Chrystusem. Piszemy to w tym celu, aby nasza radość była pełna. Święty Jan w tych słowach, przypominam, to są słowa już starca, mniej więcej 90-letniego, który z taką pasją pisze to, co jest zasadniczą treścią i sensem Ewangelii. Oznajmiamy wam i przekazujemy to, cośmy widzieli, czego doświadczyliśmy, co dotykaliśmy, bo życie objawiło się. My wam to mówimy po to, abyście mieli współuczestnictwo, a właściwie komunię z nami. Komunię z nami. A mieć z nami komunię znaczy mieć ją z Ojcem i Synem. Te cuda wszystkie, które się dokonywały, były tylko znakiem. Nawet ten cud wskrzeszenia Łazarza. To był tylko znak, bo Łazarz przecież potem umarł. Ale ważne jest to, o co w istocie chodzi w tym przekazie. Życie objawiło się. My wam o tym mówimy, ale po to, abyście mieli w nim udział. A mieć udział w tym życiu to znaczy wejść w komunię, która jest komunią z samym Bogiem, Ojcem i Synem. Tutaj nie ma wymienionego Ducha Świętego, a to dlatego, że Duch Święty jest tą komunią. Jest komunią Ojca i Syna, w którą my wchodzimy poprzez to, że otrzymujemy tego samego Ducha. To, o co chodzi w naszym życiu i to, o co chodzi w przekazie Ewangelii, i to jest cały sens naszego życia, to to, abyśmy weszli w komunię życia w Bogu. Przy czym to wejście w tą komunię życia w Bogu oznacza wejście w samo życie, tak jaka jest dynamika życia samego Boga. Przy czym to może bardzo ładnie Wypowiada Drugi Sobór Watykański w tej znanej sentencji, że człowiek jest jedyną istotą na ziemi, którą Bóg chciał ze względu na niego samego, ale nie może się w pełni zrealizować inaczej, jak tylko przez szczery, bezinteresowny dar z siebie. Tak się dzieje tylko dlatego, bo właśnie taka jest dynamika życia Boga. Bóg daje siebie. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Bóg daje siebie, daje nam siebie szczególnie w Eucharystii. Nazywamy to komunią, wejście w komunię z Nim. Spożywamy Jego samego, Nim się karmimy, po to, aby mieć z Nim komunię, mieć z Nim wspólnotę życia. Wspólnotę życia, która przekracza śmierć. Wspólnotę życia aż do śmierci, którą człowiek poprzez tą wspólnotę, komunię z Nim przekracza i zwycięża. Na końcu Pan Jezus mówi do apostołów: nie bójcie się, jam zwyciężył świat. Zwyciężyć świat znaczy też zwyciężyć śmierć, która jest największą siłą tego świata.